Jak Adaś, dobrze? Pasują?
Elegancko.
Tylko naciągnij sobie, bo widzę, że prawa ci zwisa. <laughs>
Trzeba się wygrzać, kurde.
To są tak, stópki.
Trzeba się wygrzać, kurde. O, się uwalię, kurde, i się wygrzeję, kurde.
Nie. Następną rzecz, którą tu dostaniecie, to dostaniecie pościel świeżą.
No, a później zobaczymy.
Bo to, co tutaj śpicie, to, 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 to nie jest na, nie nazwę pościelą.
Ale dobre to jak nic, kurde, no.
Okej, okay. Z tym się zgodzę na pewno.
No, dobre to, aby dery kawałku się przykryć, kurde, i to.
No ale mówię, nie, koce wam poprzynoszę i, i pościelę. Ja wiem, że one się będą po, po trzech dniach nadawać do wyrzutki, ale, ale, ale będą.
No, a ja,
Adaś, mocniej.
a ja przychorował ostatnio, kurde, na grypę.
No, już prawie.
Tak przychorował, że ale ja wylazł z tego, wiesz.
Adaś, dasz rady. Kupię wam na czterdzieści cztery skarpetki, to będziecie sobie do kolan już dociągać. <laughs>
I się uwalił, kurwa, trochę, kurde.
To co, po papierosku, po łyczku i spadamy, tak?
No jak nie, kurwa, no.
Kładziemy się.
My ciebie nie wyganiamy.
Nie, no ja wiem, że... Ja, ja, sobie, ja, ja, ja sobie krzesło wezmę i sobie usiądę do was.
I ja, ja mam tu chyba kawałka, kurde. Ja tu mam kawałka, to nie wystarczy, o tak.
<laughs> Czasem wieczór, wieczór z wami przesiedzę sobie z nudów, a jak będziecie szli spać, to sobie pójdę do domu. Ja nie jestem z tych, co, co nie wiadomo co.
Aby dwa dymy. Ja to mam, kurwa, dwa dymy mi starczy, kurde.
Dokładnie, proszę.
I się uwaliłem, kurwa, trochę, kurwa. Dykniem, kurde, trochę się wyleżem, kurwa, się ogrzejem. A to później Pawełku, później wpadniesz, kurwa, tam mnie tam, kurwa, tam.
Ja będę często gęsto już.
No. A ja przychorował ostatnio, kurwa, niego gromko.
Marko?
I ty.
Chciałem coś zapytać.
Słuchaj, Paweł,
Ledwo żywy był.
I my, to jak, jak normalni ludzie, a u niego? Było zawsze tak, wiesz.
on jego, on przyjeżdża, kurwa, jak my śpimy, przyjeżdża, kurwa.
No.
Jak my, kurwa, pijemy.
<laughs> No, jak, jak nagorimy się, kurwa.
Tak. Słuchaj, ale on nam nie przywiezie ani ubrań, ani nic. Ja ci mówię, jak jest.
Ja no.
Słuchaj, ja z Rafałem, ja powiedziałem dla Rafała, ty mi, kurwa, nie nagrywaj, bo kurwa, jak będziesz, kurwa, to kamerę ci, kurwa, połamę.
No, no tak, bo to jak już nagrywać, to już chociaż pokazać, że się jest człowiekiem, a nie tylko u...
Tak.
coś innego zebrał.
No tak, no.
Nie, słuchaj, Paweł, ja do ciebie nie mam żadnych pretensji.
Ale ja też no, ja też nie chcę go, wiesz, też nie, nie lubię oczerniać sobie. Zobaczymy, co... Z... Mam nadzieję, że w tym momencie inaczej zrobi z wami, jak zobaczył, zobaczy to, co teraz na ekranie. Że można.
I pokaż.
Pokażę.
Pokaż.
Że można, tak? Można przyjść, ubrać człowieka i się nie wstydzić jego, kurwa.
Tak.
Rękę mu podać, kurwa.
Pokaż.
Rękę czysta, kurwa. Patrzcie, brudna, czysta, ale podać można. Ręka nie dupa, prawda? Dwa razy nie daje.
Tak. Żebyś wiedział.
No tak. Kurwa. Jakbyśmy my się bali takich rzeczy, to byśmy gówno wiedzieli o życiu.
I, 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 i pokaż to, co, pokaż to, co umiesz. Paweł, ja ci mówię, pokaż to, co umiesz.
Będzie dobrze, zobaczysz, Adaś. Jak ja się biorę za coś, to się biorę do trupa.
Na razie y, ja ciebie pożegnam.
Spoko. Macie... Chyba na chwilę obecną jest zaopatrzenie masz, tak?
Tak.
Dobra.
No, trochę telewizji. No.
No i gitara. To śpita, odpoczywajta i do zobaczenia. Co nie, Adaś?
Przyjdziesz?
Tak, oczywiście, jak zawsze jestem u was. Tylko zrobię to, co ci mówiłem, co nie?
No.
No i jestem z powrotem.
Dobra.
To trzymajcie się, chłopaki. Do następnego.
Na, na razie.
Hej.
Tak, tak pieniędzy, kurwa, bo
Trzymaj się, łysie.
nie ma sprawy, pomóż
No. Mam nadzieję, że zwiedzisz wioskę.
Nie, po prostu nie.
Tu połowa dla ciebie, połowa dla ciebie. O.
O. Dzięki ci.
Spoko. Trzymaj się, mordeczko. He.
Trzymaj się.
Hejo. Hmm. No nie, chłopaki się po... wyśpią chociaż w normalnych waruneczkach. Znaczy w normalnych ciuchach, nie warunkach, bo warunki to tutaj są katastrofalne. Ale po chwila, chwila. Dajcie chwilę. Jedne co tu piękne to miasto, to trzeba przyznać. No.
Ciężka przeprawa. Jak ty, papa, im nie pomożesz, to ja im pomogę. Życzę wam miłego oglądania. Tak z góry. To taki mini bonusik. No to jeszcze raz miłego wszystkim. Do zobaczenia.